Dzień dobry, dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Kasia, Agencja Smolar. Witam na trzecim losowaniu jubileuszowej loterii Cer Motor razem od czterdziestu pięciu lat. Za chwilę poznamy sześciu laureatów głównych. Dwóch pierwszych laureatów to będą laureaci kart przedpłaconych o wartości tysiąca złotych, a czterech kolejnych to będą laureaci karty paliwowej o wartości pięciuset złotych. Życzę wszystkim powodzenia. Przystępuję do losowania. Miło mi poinformować, że laureatem pierwszym jest numer losu sto siedem, numer telefonu końcówka czterysta sześćdziesiąt pięć, to jest laureat karty przedpłaconej tysiąc złotych. Drugim laureatem takiej karty jest numer losu siedemnaście trzydzieści cztery, końcówka numeru telefonu trzysta siedem. I kolejnym laureatem mm, w trzecim etapie jest numer losu dziewiętnaście zero trzy, numer telefonu dwieście siedemdziesiąt trzy, końcówka, to jest pierwszy laureat karty paliwowej. Kolejny laureat karty paliwowej to numer losu tysiąc sześć, numer telefonu końcówka dziewięćset siedemdziesiąt cztery. I kolejny laureat, numer losu osiemset osiemnaście sześćdziesiąt pięć, końcówka telefonu trzysta dziesięć. I ostatnim laureatem karty przedpłaconej, y, przepraszam, karty paliwowej jest numer losu siedemnaście trzydzieści osiem, numer telefonu końcówka zero pięćdziesiąt siedem. Dziękuję wszystkim i do zobaczenia za tydzień.